Oto sprawca tego porządku. I komu się chce to sprzątać? Ty powinieneś, ty, ty. Głowy też nie ma, ale piszczy. Futro puszyste zimowe. Co ci tam swędzi? Tak, mobilna buda majora. I coś taki wrażliwy, co? Tutaj potrzeba grzebienia. Tak jest, położyć się wygodnie. Tu cię coś swędzi, co? I siedzieć w aucie. No tak, jeszcze, żebym cię głaskał cały czas. No bo co to za zabawa, kiedy człowiek się nie drapie albo nie zabierze przynajmniej na spacer. Dlatego ten kurczak jeszcze żyje. Major go nie gryzie z całej siły. Tymczasem wiele piłek poległo. A major wciąż testuje nowe futro. Futro moje, moje futro. Pyszczek, psi pyszczek. Dobry jesteś, major. Siedzieć w aucie, kiedy tylko można, a najlepiej potem gdzieś pojechać. Gdzieś, gdzie można pogonić bez smyczy, chociaż to nie jest takie łatwe.
W polach dużo, dużo zwierzyny teraz chodzi. Taki jesteś, puszysty. Pan Puszysty. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym puszystym razem. Na razie.